Cześć widzowie, słuchajcie. I dzisiaj po prostu jestem w domu i w ogóle znacie mnie chyba z różnych shortów, ale to nie teraz mowa. Yy, słuchajcie, dzisiaj idziemy do pracy, tylko że muszę czekać, bo jeszcze gość nie przyjechał. Słuchajcie, jak będę miał pracę, to, to tego, to widzi, zobaczymy się po prostu po króciutkiej, malutkiej przerwie. Dobra widzowie, właśnie wróciłem z Maka. Słuchajcie, mam na razie te roboty, bo byłem muszę w biurze. Będę po prostu kelnerem, znaczy, znaczy będę pracował za kasą, będę mówił zamówienia, no i po prostu będziemy jechać. Poczekajcie, muszę wziąć kluczyki. O, wsiądę. Zapalę. Powolutku na gaz. Zresztą wcześniej wrzucałem w kierunku, ale mi się śpieszyła policja, akurat była. Oczywiście ta seria może będzie się toczyła na multiplayer, ale nie wiem. To zależy jak to będzie, czy to multiplayer będzie, czy nie. Na razie wjeżdżam, bo tutaj jest ten mechanik car parking, ale dobra, nieważne teraz. Dobra, już zobaczyłem. Dobra, idę do domu, oczywiście tu jest sąsiad, jest, to pójdę do sąsiada. To jeszcze pojechę do komputerowni, to wam pokażę coś. To jest takie moje małe biurko, oczywiście, no tu mam komputer, laptop i w ogóle. Więc słuchajcie, taki odcineczek, no krótki jeden, nie mam takiego, może długi, na razie nie mam materiału. A słuchajcie, tylko zbierzemy się do takiego fajnego miasta, proszę bardzo, spoko, więc słuchajcie, może się wybierzemy, więc ja z wami możemy jechać powoli. Jeśli miałem taką ochotę w końcu pojechać do... Wiecie, czekajcie, bo tu próbuję sobie czekajcie. Poczekajcie chwilę, bo macie... Dobra widzowie, słuchajcie, sorry, że... Bo u was to była krótka przerwa, u mnie długo, słuchajcie. Ja już jestem w połowie drogi, bo słuchajcie, miałem pewien problem, że mnie by było nie słychać, ale już mnie słychać. Więc jedziemy dalej. Długi, musiałem wyjść z car parkingi. Pomyślałem, żeby wam nie przynudzać, to po prostu Tak zrobiłem, nie? Więc idziemy już do tego fajnego miasta. Właśnie, nie wiem, jakiś tam noc. Takie w ogóle. No, kumpel mi tam załatwił chatę jedną. A i zarysowałem sobie furę. Czekajcie chwilę. Zahamuję troszkę. Pojadę. No i chyba zrobiłem, widzowie. To jestem głupi trochę. Ale spokojnie to. Widzowie, jestem głupi trochę, ale no... Po prostu... Po prostu nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, naprawi się to. Pojadę do blacharza, znam takiego jednego. A tak to, to spokojnie. Już widzę wielkie fabryki tego miasta, stacje są. To jeszcze jak nie jesteśmy na samym początku, to na stronie zaraz będzie rondo. To przyjechał. Tędy trzeba jechać. Oła. Oła. A zaczął tak naprawdę nikt nic nie wyjdzie na oczywiście skoro błyszczące kreski. Poczekajcie chwilę. Już widzowie, słuchajcie, prawie jest, jestem, właśnie przekroczyłem barierę tego wielkiego miasta. Jest. To jest oczywiście angielskie miasto, jesteśmy pod szpitalem. A jedziemy do naszego, muszę jechać czwórka do Legend, pojedziemy właśnie w to miejsce po prostu. Oczywiście tam jeżdżę do szpitalu jakby coś. Ja to nie okej jest. Tylko, że rozumiesz, co się stało. No. Życie w grze się hamulec wciska.
Ale to nie tu pisałem. Ała! Dobra, to czekajcie, nie. Kurczę. Jakby się malutko nie dobrze oglądając. I tu już jedzie. Przeżyć musimy jakoś. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie to jest las. Tego C W. No dobra. Mi nie widzi, więc jeśli wrócę, jak tylko przestanie poszukiwać do tego wielkiego naszego miasta. Też gdzieś zgubiałem chyba. Totalnie. Dobra widzowie, widzimy się w następnej serii. Słuchajcie, oczywiście, bo będziemy się widzieć w noclegu, ale kończysz. Pa!